Cześć. Dzisiaj tą tulejkę skończę z drugiej strony, wyfrezuję. Na tej tutaj małej popierdółce to pół dnia trzeba frezować. No ale i tak czekam za kolegą, bo nie za bardzo wiem, co tutaj dalej, jak to ma być wszystko. I madło jakieś takie małe bym musiał mieć, mocne, maszynowe, bo to jednak jak się tutaj więcej zadam, no to wyciągam. Materiał mi ucieka z tego. Dobra, nie wiem, to widać coś? Może coś będzie widać. Parametry tak. Do góry z materiałem pod frez na oko będę podjeżdżać. Tutaj prawo, lewo to tak na czuja, żeby ten freza nie złamać, żeby to mi gdzieś w kosmos nie wystrzeliło. A obroty bardzo wysokie, bo na silniku mam na największym kole pasowym, a na wrzecionie mam na najmniejszym, że to... No i wszystko wiecie.
Może kamerę w rękę wezmę, nie chcę jej gdzieś tutaj stawiać. Wyłączę. Nie chcę jej gdzieś tutaj stawiać, no bo mam podstawę z magnesem. Opaska i ten pierdolnik, co na statyw się zapina kamerę, no to w domu zostało przy tych moich ostatnich tutaj instalacjach, co przerabiałem, żeby tutaj ten odbiornik od mikrofonu przy tym zaczepić. No i tak to jadę, frez jest dziesiątka. Bieda z frezami, no taki jaki znalazłem. Nie mam ani większych, ani ten. Albo ósemka frez nawet jest, no bo tu mam chyba, a nie, tu mam chyba 11 ten kołnierz. Ale dobra, włączę i jedną ręką będę sobie tutaj niby i madło więcej nie dokręcę, a kurczę, widzę, że mi coś tutaj ucieka. O, za dużo podjechałem, dobra. I też jadę tak, że od swojej strony tutaj jadę w tą stronę, później przejeżdżam i madłem do siebie i wracam z tamtej strony, a to chyba powinno się wszystko w jedną stronę jechać, ale to żadna tutaj nie jest, kurczę, ten filozofia taki jakiś ten dokładne to nie musi być, to i tak będzie wszystko obspawane. Kurde, za wysoko podjechałem znowu, dobra. O, za głęboko.
Kurczę, nie odkręcę. O. Nie wiem, co ta kamera też ma coś z tego, że jak tak na magnes ją na ostrość, na szybko przytrzaśnie do czegoś, to fiksuje, ale teraz się chyba nie przełączyła. Takie coś wyszło. Tu nawet za ostro wjechałem, ale to nic. Dobra, wyłączymy. O, i teraz tak, to ma przyjść. Kurde, gdzie tam tutaj kamerę teraz postawić, bo tu wszędzie mi się... Dobra, do imadła przykleimy. Tu się patrzcie. Gdzie to ma być? Tu. Tu jeszcze będę musiał te spawy trochę podtegować, podszlifować. A nie, wejdzie mi dobrze. Dobiję, obspawam tak jak z tej strony. No i to będzie... Krzywo coś tutaj wcisnąłem. O, teraz wlazło. I tutaj już doszło. Nie wiem, czy to tak będzie widać. Kurde, światło bym musiał tu zapalić z tej strony. No. Od wewnątrz całe w kółko obspawam. Tutaj na lico to ma być. No i dobra. I to na razie zostawiam. Aha, tu jeszcze muszę tego dytka obciąć. Ale plan jest jeszcze taki, żeby nawiercić i zrobić smarowanie tutaj pod smarowniczki, pogwintować. No to tam ponoć za dużo tutaj w trakcie pracy nie pracuję na tym uchu, ale bym od tej strony jeszcze mówię, czekam za kolegą, od tej strony tutaj smarowniczkę nawiercić tak za połowę, tutaj dwójkę czy trójkę otworek i tylko tak trochę nożem w kółko taki ten wypróć kanałek jak pod zegera i żeby się w tym tutaj o, miało jak rozchodzić smar, bo no jednak to jest stal, stal, to tak nie powinno być, żeby ten, dobra, wyłączam tu, a tutaj kurczę, no dobra, po południu wam nagram, tam leży, nie będę pokazywać, o, tam leży <clears throat> ten łup z ostatniej krucjaty i to kurczę, dzisiaj czwartek, w zeszły czwartek na krucjacie byłem, a jakoś tak kurczę, no Nie wiem, te chęci takie mniejsze na otwieranie wszystkich tych <clears throat> prezentów. Znaczy prezentów. No kupiłem sobie maszynę. Tak samo było ze strugarką, jak ją przywiozłem. Pozdrawiam serdecznie poprzedniego właściciela. Jak ogląda. To tak, to też na Sprinterze chyba z tydzień czasu stała. Jakoś tak później żal mi się tego Mercedesa zrobiło, że to załadowany stoi i ściągnąłem, ale tak to, no mówię, to też stoi, ale mokro na dworze, a to od razu chcę testować jak ten, jak co? No chcę testować jak będzie sucho, to coś tam dogramy, jakieś testy i zobaczymy. Dobra, tu muszę trochę ze stołu zgarnąć, bo to już się tutaj ciasno robi. Dobra, na razie, cześć.